Przynęcił mnie ośmielony, całował mnie bez obrony. Mówił on: pograj chwilę i zagrał mi bardzo mile.
Śpiew operowy jest niezwykłym gatunkiem muzycznym, który przenosi nas w magiczny świat emocji i dźwięków. To sztuka, która wymaga poświęcenia i pełnego zaangażowania. Na taką trudną muzyczną ścieżkę wchodzi Marcelina Kępczyńska, młodziutka wokalistka, uczennica Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Fryderyka Chopina w Olsztynie.
Ja od zawsze bardzo lubiłam śpiewać i w moim domu też zawsze dużo się śpiewało, bo wszyscy w jakiś sposób są związani z muzyką, więc nigdy nie ma ciszy i zawsze dużo śpiewamy w domu.
Talent jest w przypadku śpiewu operowego równie ważny jak umiejętności techniczne, które pozwalają w pełni kontrolować i wykorzystywać głos.
Wymaga bardzo dużego opanowania oddechu, co niekoniecznie jeszcze działa jak powinno, ale to po to jestem w szkole. Tak, technika, dużo, dużo mocnego oddechu, podparcia, sporo legata, dobra dykcja.
Włoski, niemiecki, hiszpański, francuski to języki wykorzystywane w dziełach operowych, a ich znajomość jest niezbędna, by je zrozumieć i dobrze interpretować.
Chodzi głównie o takie podstawy, bo no przecież nie będę się uczyć całego języka po to, żeby zaśpiewać jedną arię. To chodzi o to, żeby głównie znać wymowę, jak akcentujemy słowa w danym języku i jak brzmi melodia tego języka.
Każdy śpiewak ma swój ulubiony repertuar. Marcelina posługuje się sopranem, co daje jej ogromny wybór. Co zatem lubi najbardziej?
Bardzo lubię śpiewać pieśni. Bardzo lubię pieśni Stanisława Moniuszki, bo są takie bardzo lekkie, takie przyjemne. I bardzo lubię śpiewać arie starowłoskie. Mają w sobie coś takiego, tak, co bardzo, bardzo, bardzo lubię śpiewać. A poza takim klasycznym śpiewem to bardzo kocham poezję śpiewaną.
W dążeniu do doskonałości niezbędne jest znalezienie mistrza, osoby, która pomoże zdobywać solidny fundament wokalny. Mistrzynią Marceliny jest Jolanta Sołowiej.
Jeżeli nauczyciel i uczeń wspólnie do czegoś dążą, To jest taka interakcja, jest taka chemia między nami, że coś z tego dobrego zawsze wychodzi. Ja mogę, wiem, że dużo wymagać, jeśli chodzi o oddychanie, o technikę, a ona wie, że to jest jej potrzebne i to realizuje. No bo umówmy się, rzeczywiście potrzeba wysiłku obydwu osób, i nauczyciela, i ucznia, żeby był ten efekt końcowy bardzo dobry.
Muzyczna rodzina to ogromne wsparcie dla młodej artystki.
Ponieważ nikt u nas w domu nie fałszuje, to wszyscy lubimy siebie nawzajem słuchać. Natomiast poza tym, że Marcelina na najwyższym piętrze u nas w domu, tak na strychu ma zrobioną swoje królestwo, swoją wieżę i tam właśnie pięknie śpiewa, sobie trenuje, to poza tym u nas w domu nigdy nie ma ciszy, bo każdy w swoim tempie swoją melodię sobie nuci.
Za parę lat będę kończyć liceum i chciałabym zdawać do Warszawy czy gdzieś indziej na jakąś akademię muzyczną, dalej kontynuować ten śpiew. Nie jestem pewna, czy ten śpiew klasyczny to będzie jedyne, czym się będę zajmować, ale z tym śpiewem na pewno gdzieś tam ta przyszłość się wiąże.
O Marcelinie Kępczyńskiej i jej ogromnym talencie wokalnym z pewnością nieraz jeszcze usłyszymy. Jej najnowszy sukces to wyróżnienie na drugim ogólnopolskim konkursie wokalnym Śpiewniki domowe Stanisława Moniuszki, który odbył się w Łodzi na początku marca.
Wieczorem pewnego czasu szłam sama około lasu. Na flecie grał do wątpliwie, od samego słychać nie wie. La, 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 la.